Witam wszystkich serdecznie na kanale i zapraszam dzisiaj na premierowy unboxing kart Magic the Gathering z najnowszego rozszerzenia Fallout. Premierowy dlatego, że w momencie nagrywania tego filmiku jest 8 marca, czyli dzień premiery. Mam dla Was Commander Deck, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. I to jest rozszerzenie Hail Caesar dla talii czarnej, chyba czarna, prawda? Czarnej, białej i czerwonej. Tak wygląda pudełeczko. Tak wygląda z tyłu. Jest niezłe. Na razie mam jedno, ale myślę, że jeszcze te trzy też wpadną jakoś do mojej kolekcji. No to co? No to otwieramy. Jestem ciekaw, już sobie tutaj pozwoliłem trochę popsuć to pudełko, żeby się z nim nie cackać w momencie nagrywania filmiku i żeby to dobrze wszystko przebiegło. Jestem mega ciekaw, jak to wygląda, bo powiem wam szczerze, że jeszcze nigdy nie otwierałem żadnego Commander Deck. O, proszę, zobaczcie. Takie pudełeczko na karty. Okej. Rozłożymy je sobie. Uuu, no fajnie wygląda. No, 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 ciach. Okej. No jest nieźle, jest ciekawie. Koszt tego mnie kosztował 50 funtów. Dokładnie. Więc nie wiem, czy to dobra cena, czy nie. Myślę, że dobra, bo widziałem, że już po premierze ceny skoczyły i chodzą też po 75. A jest no po premierze. No dzisiaj jest premiera tak naprawdę. Także już wieczorem ceny poszły w górę, na przykład na eBayu czy na Amazonie. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. Ok. Wyciągamy cały ten... O, tak to wygląda. Uuu, hej! O, tu są jakieś znaczniki ładne, świecące. Można je wyciągnąć. Tu też są jakieś znaczniki ładne, świecące. Myślę, że to może się tyczyć tego. To jest tylko rysunek tej karty głównej, tego głównego bohatera. U, tak wygląda z tyłu. Tu też są jakieś znaczniki. Chyba tu chodzi o to promieniowanie. Tu jest tak fajnie zapakowane, jak widzicie, z boku. Tu z boku jest jakaś koperta. Jest jakaś koperta. Fajnie to wygląda. Taki koperta. I tu jest tak. O, to jest ten taki znacznik, gdzie możemy sobie przestawiać. Fajne to jest. Gdzie możemy sobie przestawiać na przykład, ile mamy życia, żeby zapamiętać, nie? 23, tutaj 2. Czy może chodzi o to promieniowanie? Bo tu jest taka opcja z tym promieniowaniem. No fajne, fajne. Takie papierowe trochę. Ale spoko. Fajnie wygląda. Collector Booster Pack. Tak, to jest booster kolekcjonerski, ale jest tutaj tylko, nie wiem, chyba jedna czy dwie karty. Zaraz sobie to otworzymy. To nie jest ten typowy taki kolekcjonerski booster pack. A, jest sample pack, widzicie? Sample. Czyli to pewnie będzie albo jedna karta, albo dwie, albo mało. Ogólnie chyba jest 15 w tym normalnym booster packu. No okej, wyciągamy same karty.
Kurczę. Są karty. Od razu z tym głównym naszym bohaterem. Ciach, coś mi tu mocno wali słońce. I źle mi się nagrywa. I tu jeszcze coś jest. Tyle, jeżeli chodzi o to pudełko. Pudełko sobie odkładamy. I jeszcze jest tak. Universal Beyond, chyba instrukcja obsługi. Z tymi wszystkimi bajerami. Nie wiem, tam jakieś nowe karty mają być. 150 chyba nowych kart, nowych rodzajów kart, czy coś takiego. Uuu, co, plakacik? Taki plakacik z głównym ziomkiem? Cezar, Mr. House President and CEO. Magic Colors, a są wszystkie tutaj teraz. Chyba bardziej zasady. Chociaż fajnie to wygląda. Hail Caesar, playing the deck. Ok. To sobie złożymy. Fajne, fajne. 50 funtów? Jak myślicie? Myślę, że nie jest chyba dużo, nie? Tu jest... A to co jest? A tu dodatkowe karty są jakieś, są takie. Zobaczcie, Legendary Creature i Legendary Creature. I ta jest foliowana, a ta jest... Nie wiem, nie foliowana, ale jakaś taka... Też jakaś taka trochę świecąca. Nie? Tu jest... I obie są... Aha, to jest MK, czyli mityczna i to też jest MK, tylko to jest 0,64, a to jest 0,01. Bo to chyba chodzi o talię, a tu jest chyba jakby dodatkowe. Bo widzę, tokeny są jeszcze. Okej, no to otwieramy. Zobaczmy, jak to wygląda. Tyle tu uprzątnę, żeby mnie się tu nie walało. Chyba trzeba będzie... Nie, no dobrze będzie chyba wyglądać, nie? Jak wygląda? Uuu, ale się świeci. Dobra, to najpierw zacznijmy od tych najmniejszych paczuszek. Może Collector's Box. Booster. Bo on jest, widzę, najmniejszy. Więc zacznijmy od tych najmniejszych. Ciach, ciach. Okej, zobaczymy, ile tam kart jest. No już widzę, że chyba są dwie tylko. Nie, chyba tylko jedna. Tadam! To jest karta jakaś tam informacyjna. A to jest Legendary Artifact Creature Robot. <laughs> I ereczka. Ereczka. I jeszcze jest jedna. I też jest ereczka. Land. Fajnie wygląda. Tak wygląda oznaczenie w ogóle kart z tego rozszerzenia. Fajnie, tak hologramy wyglądają. Ciekawie dosyć. Z tyłu standardowo, magicowo. Dwie ereczki, spoko. Ereczki zawsze są mile widziane. No i co? No to teraz otwieramy ten najmniejszy pak. Nie wiem, co to jest ten najmniejszy pak, jakiś dodatkowy. Tych kart jest tylko tyle. Ale mnie tutaj ciekawi. Co to jest? Ciach. Bo tu powinno być 100 kart w tym dużym paku, a w tym małym nie wiem. Zaraz się przekonamy. To też jest mityk, widzę, więc też Jest nieźle. Ok. No zobaczcie, świeci się trochę, nie? Nie jest foliowana, ale chociaż kurczę, nie wiem, jak to nazwać. No wygląda nieźle. Dobra, lecimy dalej. Mityczna z głównym bohaterem, tak? Z Cezarem. A tuż, aha, to tokeny są. Tu same tokeny będą? Token robot. No, tokeny. Tak wygląda z tyłu. Token z siankiem. Token z jakimiś blueprints, papierami. Z tyłu też token z siankiem. Token robot, to ten sam. Aha, one są wszystkie... Aha, ale tu jest inny. Junk. Token. Tył ma inny już. Jakieś kopie, kopie. Ten jest taki sam jak ten. Ok. Ten jak wygląda? A to już jest inny. Human Soldier, też token. Fajny. Token Creature. Też Soldier. Fajna grafika. Spoczko. Kolejna taka sama. Tył ma jaki? Tył ma tego żołnierza. Ok. Tu jest znowu kasiorka. Tu jest jakiś dziwny gość. Wygląda jak rycerz, ale nie jest rycerzem. O. Tył ma też jakiś inny. Jakieś zapasy, food. Human Warrior. Dwa ostatnie tokeny. I wyglądają tak samo. Ale mi tu muszę, kurczę, wali mi tu słońce na grubo. Ok, chwila. Zasłonię tylko. Bo nie spodziewałem się takiego efektu. Dobra, już jestem. No to co? No to przechodzimy do otwierania, że tak powiem, talii głównej. Tego całego Commander Decku. Ale tu jest, o, jest tutaj ten sznureczek, czy, o, tu jest. No, daje się złapać. Czy on jest z przodu? Z tyłu jest. O, złapał się elegancko. Dobra, otwieramy talię. Ciach. Tu powinno być seteczka, nie? 100 kart z tego co pamiętam. Ja je tak rozłożę trochę na pół, żeby mi się dobrze w ręce leżały, żeby ich tu nie puszkał, ale jakoś dziwnie tak są. Zaraz, zaraz, te są tyłem, te są przodem. No okej, jest główny bohater, tak wygląda. Fajny, spoko. U, proszę bardzo, tu też jest mityczna. Mr. House. Legendary Artifact. Aha, to jest Legendary Artifact Creator, Human. Też mityczna. A to jest co? On your turn. Aha, to są zasady. Okej, zasady sobie zostawimy na razie na potem i one są jakby odwrócone tyłem. Aha, czyli dobra, to zróbmy tak, bo one są odwrócone tyłem, to weźmiemy tą drugą, tą odłożymy, a weźmiemy tych, którzy są odwróceni przodem. I tu zaczynamy już od ereczek. Proszę bardzo, ereczka. Legendarna kreatura. Ardash. Nie wiem, kto to jest. A znam Fallouta i to dobrze. To też ereczka.
Też ereczka. Same ereczki, legendarna kreatura. O, fajnie, fajnie. Ereczki. Graficzki są spoko, fajne. Sierra. I Nulo Cocta. Nuo Cocta. Nuka Cola, o, Nuka Cola. Dalej ereczki lecą, zobaczcie. Middle School. Ereczka. Ereczka. Dużo tych ereczek, powiem wam szczerze, w tym Commanderze. Uuu. Sporo. Tak przytrzymuję chwilę, żebyście mogli sobie zastopować i poczytać, jakie interesują was opisy tych kart. Patrzcie, same erki lecą. Boomer. Colonel. Legendary Creature. O, proszę. Patrz, ile legend. Patrzcie, patrzcie, ile legend. Patrzcie, ile jest legend. Pum, same legendy. Elder i same erki w dodatku. Kellogg. McCready. Same erki i same Legendary Creature. No nieźle, tu też jakieś erki. Ciekaw jestem, jak to wygląda w tych innych tych boksach. Bo ich jest razem 4, prawda? Paladin Elizabeth. Patrzcie, no same ereczki. Wow. Erka. Same erki lecą. Nawet landy są erkami, grubo. Pamiętajcie o tym, że to jest edycja taka limitowana, można trochę powiedzieć. Bo już ciężko, ciężko je dorwać. Teraz w tym momencie, w dniu ich premiery, już ciężko je kupić, bo już patrzyłem na stronach internetowych, takich właśnie z kartami i sold out. Wszystko jest sold out. <laughs> Także powiem wam, że grubo. Przynajmniej u mnie w Wielkiej Brytanii. Patrzcie, same erki lecą. No bez kitu, same erki. Wow. Same erki. Wszystkie karty, czy tam enchantment, czy kreaturki, wszystkie erki. Assembly Delusion. Nie wiem, pierwszy raz otwieram w życiu ten Commander Deck. Nie wiem, czy tylko w Falloutie są same erki, czy w innych Commander Deckach też są same erki. Wow. Wiadomo, że te erki to nie są takie słabe karty, nie? Te erki zawsze, erki czy emki zawsze, zawsze były kartami mocnymi. Dlatego dostawały taki status. Nawet te uncommon były lepsze od common. Więc wow. Okej. No patrzcie, same ereczki lecą. Ja jestem w ogóle w szoku. Lecimy dalej. Znowu erki. Bum. Landy. Okej. O, i tu już się zacząłem uncommon. Dobra, to odłożymy sobie tych erek. Zobaczcie, ile z erek. <laughs> O, grubo. Z 50? Patrzcie, no to jest cała talia, to tyle jest erek. Wow, ja jestem w ogóle zszokowany, że aż tyle erek. I tu jeszcze lecą uncommon. No proszę bardzo, Creature, Human Citizen, Gary Clone.
Niezłe. O, boom. O, Legendary Creator, Craig Bone. Nie wiem, skąd oni biorą tych bohaterów, powiem wam szczerze. Ja nie pamiętam ich z gier. Może są jakieś książki ze świata Fallouta, gdzie oni występują ci wszyscy. Nie jestem pewien, powiem wam. Ogólnie grafiki są piękne, no mocno, mocno trzymają klimat Falloutowy. Nie? Bastion. Deadly Dispute. Uncommony same lecą. O, w końcu zaczynają się jakieś kurcze zbroje. Fallout słynie z tych przecież kurcze pancerzy wspomaganych, nie? Creature. Generał. Uncommon też dużo jest. O. Ładnie wygląda. Wear and Tear. Wear and Tear. Akron Skull Clamp. Znowu jest Nulo Cola. Fajne te szafki są. <laughs> No fajne, fajne, klimatyczne są te karty, powiem wam szczerze. Oczywiście mówię o grafikach, nie no, grafiki są naprawdę klimatyczne. Mi się podobają bardzo. Command Tower Land. Chyba sobie kupię jeszcze te Collector's Edition, bo słyszałem, że tam też można trafić jakieś unikatowe karty, których no tutaj wiadomo nie trafimy w tych taliach dedykowanych, prawda? A chciałbym Nomad Outpost. Path of Honesty. Same uncommony lecą, powiem wam. Wow. Plains, ale ładnie wygląda. Z Fallouta czwóreczki. Taka grafika. Fajna. Patrzcie. To jest chyba z Fallout Tactic. Plainsy. Ładne, ładne te karty, powiem wam. Naprawdę wow. O, Swamp. Bagno z tą psinką. To jest z Fallouta czwórki. Jeżeli dobrze pamiętam. No, grafiki są, powiem wam, naprawdę ekstra. Uuu. Fajnie to wygląda. Uuu. Naprawdę kozak. Tyle, jeżeli chodzi o te karty. Także powiem wam szczerze, że ja jestem mile zaskoczony. Nie wiem, czy tak powinno być, czy po prostu takie jest rozszerzenie, że tyle... Zobaczcie, ile jest erek. No kurczę, no nie mogę się nadziwić. Tyle erek, jeszcze tyle fajnych, ciekawych kart, mityków. Raz, dwa, trzy mityki. Trzy czy cztery? Co tu się skleiły karty? Ej, co tu się dzieje? Ej.
Nie. Ta karta jest taka gruba, zobaczcie. Ona jest strasznie gruba. Co to w ogóle jest? Caesar Legions Emperor. Nie wiem czemu, ale zobaczcie, w porównaniu z normalną kartą, widzicie, jak normalna karta wygląda? Jest taka chuda, a ta jest taka gruba. Dwa razy grubsza jest. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Czy to jest jakiś... Nie wygląda token. Czy to jest jakaś promocyjna karta, czy co? Napiszcie w komentarzu, jeżeli wiecie, o co chodzi. No to nie wiem, zaskoczyło mnie to. Okej, tyle na dziś. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądaliście, dzięki, że wspieracie. Zapraszam Was na kolejny filmik już niedługo. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.